To jest to samo, czyli wakcynacja, vaccination. Ale musimy wiedzieć, jak jest inaczej szczepienie. Czyli, że to jest wakcynacja. Cześć, witam ponownie na Językowa TV i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. A w dzisiejszym odcinku będę ponownie mówić o podobieństwach między słowami angielskimi i słowami polskimi. No i właśnie będę też pokazywać, jak szukać tych podobieństw w taki sposób, żeby łatwiej nam było sobie przypomnieć słówko angielskie, gdy próbujemy przetłumaczyć jakieś słówko lub zdanie z języka polskiego na właśnie na angielski. I zacznę od polskiego słowa zemsta. Czyli sobie zapiszę tutaj na tablicy zemsta. No i pytanie, czy wiesz, jak jest po angielsku zemsta? Chwila zastanowienia. Także zemsta to jest po angielsku revenge. Revenge. I czasem jest tak, że nie pamiętamy właśnie, że nawet jak znamy to słowo revenge, nie pamiętamy w danym momencie, że zemsta to jest revenge. No i ja proponuję taki sposób, no bo mi się kojarzy słówko revenge ze słówkiem rewanż. Mamy rewanż. No i gdy spojrzymy do słownika języka polskiego na słówko rewanż, no to się okazuje, że ono ma takie znaczenie, że no pierwsza rzecz to jest właśnie ponowne spotkanie na przykład drużyn sportowych, ponowny mecz, taki, że te drużyny znowu grają i druga drużyna może zrewanżować się pierwszej za pierwszy mecz w tym drugim meczu. Natomiast drugie znaczenie to jest odwet, tak jak tu widzimy w definicji, w słowniku, czyli odwet to też inaczej właśnie zemsta. I w ten właśnie sposób tworzymy połączenie, powiązanie, że revenge to jest podobne słowa rewanż. No i teraz musimy sobie zapamiętać właśnie to, że zemsta to jest tak jakby inaczej rewanż i wtedy dużo łatwiej sobie przypomnimy, jeżeli już znamy to słówko, że właśnie zemsta to jest revenge. Także to jest taki sposób, który ja stosuję, no i właśnie propaguję go często na tym kanale. I też są jeszcze inne filmy, które umieściłem, więc możesz je obejrzeć. One nazywają się albo metoda synonimu, albo podobieństwa słów angielskiego do języka polskiego. Linki można znaleźć w opisie do tego filmu. Natomiast dalej kolejne słowo, no to jest słówko udawać. Udawać.
Tak, udawać coś. Na przykład chcę powiedzieć, że on udaje, że jest chory. No i teraz jak będzie udawać po angielsku? Czyli udawać po angielsku to jest pretend. Pretend. Czyli możemy powiedzieć na przykład he pretends that he is sick. Czyli on udaje, że jest chory. Udawać, pretend. I teraz jak to powiązać, jak to pamiętać? Otóż ja sobie stworzyłem taką historię, bo znam, w języku polskim jest takie słowo pretendent. Pretendent. I ono oznacza kogoś, kto pretenduje do czegoś, czyli na przykład w walce bokserskiej pretendent do tytułu mistrza, czyli to jest ta osoba, która na przykład walczy z mistrzem i ona chce być tym mistrzem. Czyli można powiedzieć, że w cudzysłowie ona udaje, że jest mistrzem, właśnie dopiero jak zdobędzie tytuł, będzie tym mistrzem, a na razie udaje, w sensie albo stara się. Czyli w taki sposób to powiązanie tworzę właśnie, że pretendent udaje mistrza. Czyli tak możemy sobie w cudzysłowiu udaje mistrza. No i w związku z tym tworzę powiązanie ze słówkiem pretend, pretendent, czyli udawać. Ktoś może powiedzieć, że to taka okrężna droga, po co w ogóle tak to stosować, jak można się nauczyć tego słówka i tyle. No ale właśnie problem jest często w tym, że samego słówka gdzieś tam wyrwanego z kontekstu ciężko jest zapamiętać, a gdy stworzymy sobie takie powiązania tego typu, tak jak revenge, rewanż, pretend, pretendent, no to wtedy łatwiej nam jest sobie przypomnieć. I ktoś nas zapyta, albo mamy do przetłumaczenia zdanie na język angielski, że on udaje, no to powiemy właśnie he pretends, tak, bo pretend to jest udawać. A teraz przejdę do kolejnego słówka. No i załóżmy, że zapytam Cię, jak jest po angielsku świętować. Czy potrafisz sobie przypomnieć, czy znasz to słowo, świętować, jak jest po angielsku? A jakbym Cię zapytał inaczej, jak jest po angielsku celebrować? Czy wtedy łatwiej będzie sobie przypomnieć, jak jest po angielsku? No otóż świętować i celebrować zresztą, bo to są synonimy w języku polskim, no to po angielsku jest po prostu celebrate. Celebrate. Czyli to słowo właśnie nam oznacza świętować, celebrować. I w ten sposób dużo łatwiej jest przypomnieć sobie właśnie, jak jest świętować. Jak wiemy, że to jest celebrować inaczej. I kolejne słowo, załóżmy, że zapytam Cię, jak jest po angielsku woleć.
Także czy pamiętasz? I teraz załóżmy, że w inny sposób Cię zapytam o to samo, jak jest po angielsku preferować. No i od razu tutaj nam się nasuwa, że preferować, zresztą woleć, to jest to samo, to oznacza prefer. I właśnie chodzi mi o to właśnie w tym wszystkim, żeby szukać tych polskich słów, zamienników, tych słów, które na co dzień używamy, żeby właśnie łatwiej sobie przypominać słowa w języku angielskim. Bo okazuje się, że nie tylko w angielskim, bo okazuje się, że słowo prefer po angielsku, woleć, ale na przykład po hiszpańsku jest preferir, preferir, czyli też bardzo podobne słowo, czyli preferować, prefer albo preferir. To są wszystko bardzo podobne słowa, a są one w trzech różnych językach, więc już łatwiej nam się od razu uczyć nie tylko angielskiego, ale na przykład hiszpańskiego. I teraz kolejne słówko, kolejne pytanie. Czy wiesz, jak jest po angielsku rozważać, na przykład rozważać jakieś opcje, możliwości? No i też zastanówmy się, czy jest zamiennik, czy jest jakieś inne słowo w języku polskim, które też będzie u nas oznaczać rozważać albo rozważanie. No i okazuje się, że jest. No a więc powiem na wstępie, że rozważać to po angielsku jest consider. Natomiast okazuje się, że w słowniku języka polskiego jest takie słowo konsyderacja. Konsyderacja. No, bardzo rzadkie słowo, rzadko używane. Mało kto pewnie zna znaczenie tego słowa, no ale jak widzimy w definicji, to konsyderacja to jest właśnie rozważanie, czyli jest bardzo blisko tego słowa consider, konsyderacja. No i też bezpośrednie przełożenie na angielski consideration, czyli rozważanie. A czasownik rozważać to jest consider. Czyli musimy oczywiście pamiętać, że rozważać to jest konsyderacja. No i kolejny przykład teraz jeszcze podam, analogiczny do tego, taki trochę bolesny, no bo nikt tego nie lubi, a mianowicie, zwłaszcza dzieci, a mianowicie chodzi o szczepienie, które tam właśnie szczepimy się przeciwko chorobom. No i pytanie jest takie, czy wiesz, jak jest po angielsku szczepienie? I zastanówmy się, czy jest inne słowo polskie, którym moglibyśmy zastąpić słowo szczepienie. Okazuje się, że jest. I ja to słowo poznałem właśnie tłumacząc karty szczepień, czyli takie dokumenty, gdzie tam szczepienia są rozpisane, ludzi i daty. I tym słowem jest, no rzadkie słowo, mało używane, mało kto zna, wakcynacja. Wakcynacja.
No i jak spojrzymy sobie tutaj w definicję w słowniku języka polskiego, no to mamy oto taką definicję. No i po angielsku z kolei szczepienie to będzie vaccination. Czyli znowu to jest to samo. To jest to samo, czyli wakcynacja, vaccination. Ale musimy wiedzieć, jak jest inaczej szczepienie. Czyli, że to jest wakcynacja. No i właśnie zachęcam Was do uczenia się w ten sposób, żeby szukać, żeby znajdować inne znaczenia polskich słów. Oczywiście nie zawsze to tak będzie działać w angielskim, no bo też jest wiele słówek false friends, czyli takich, które nas wprowadzą w błąd i chociaż brzmią podobnie w polskim i angielskim, to znaczą zupełnie co innego. Więc warto też te false friends poznać i też zapraszam do obejrzenia filmiku, który robiłem na temat false friends. Też link do niego można znaleźć w opisie do tego filmu. No ale wracając właśnie do tego sposobu, no wiele jednak słów, wiele takich par słów będzie to po prostu działać. Także ta metoda, polecam ją właśnie na swoim kanale, są też inne filmy, także polecam w ten sposób się uczyć. Natomiast ktoś może powiedzieć, ok, ale po co mi uczyć się najpierw jeszcze polskiego słowa jakiegoś, które nie jest w ogóle używane, a później jeszcze angielskiego. No otóż chcę powiedzieć, że wystarczy właśnie tego drugiego znaczenia się nauczyć jakiegoś polskiego słowa i od razu skojarzyć to z angielskim, więc jak znamy wakcynacja, no to zapewne sobie potrafimy poradzić, no bo acja, no to jest łatwo, że to jest zawsze Asian, a ten początek, jak już znamy wakcy, no to też potem vaccination, wakcynacja, no to jest bardzo podobne, tak? Consider, konsideracja, consideration, czyli znowu tu jest to samo, tak? Także nie jest to takie trudne, tylko trzeba poznać te inne słowa określające praktycznie to samo, albo podobne rzeczy. I na koniec tego odcinka proponuję mały test, małe ćwiczenie dla Ciebie. Właśnie, żeby sprawdzić, czy pamiętasz znaczenia tych słów, czyli jak jest po angielsku zemsta, jak jest po angielsku poleć, jak jest świętować, jak jest rozważanie i rozważać i jak jest szczepienie. Także zachęcam do przeprowadzenia sobie tego ćwiczenia. No jeśli nie pamiętasz, no to jeszcze raz, może warto obejrzeć ten sam filmik. Także dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.